Każdy sub to dodatkowa dawka energii na nowe kawałki. Dzięki waszym łapkom i subom mogę robić jeszcze lepsze kawałki.
Świetnie! Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
Serio to działa. Zostaw łapkę, a twój kot będzie szczęśliwy.
Teraz atak ze skoku jest skuteczniejszy.
Subskrypcja działa jak cheat code. Odblokowuje nowe bity. Łapka w górę, sub na dole. Razem lecimy w górę jak rakieta.
Jeśli podoba Ci się klimat, zostaw łapkę i suba. Dla Ciebie to sekundka, a dla mnie wielka motywacja. Każdy sub to dodatkowa dawka energii na nowe kawałki. Dzięki Waszym łapkom i subom mogę robić jeszcze lepsze kawałki. Serio to działa. Zostaw łapkę, a Twój kot będzie szczęśliwy. Subskrypcja działa jak cheat code. Odblokowuje nowe bity. Łapka w górę, sub na dole. Razem lecimy w górę jak rakieta.
Jeśli podoba Ci się klimat, zostaw łapkę i suba. Dla Ciebie to sekundka, a dla mnie wielka motywacja. Każdy sub to dodatkowa dawka energii na nowe kawałki. Dzięki waszym łapkom i subom mogę robić jeszcze lepsze kawałki. Serio to działa. Zostaw łapkę, a twój kot będzie szczęśliwy. Subskrypcja działa jak cheat code, odblokowuje nowe bity. Łapka w górę, sub na dole. Razem lecimy w górę jak rakieta. Wbijaj suba, zostaw ślad, to nie kosztuje nic, a daje power jak grat. Łapka w górę, sub pod spodem, to jak paliwo, lecę przodem. Kliknij suba, daj mi znak, lecimy razem. Rap to track. Jeśli vibe ci siada, łapka w górę, sub wpada, bo dzięki twojej mocy ten kanał nie opada.
Jeśli podoba Ci się klimat, zostaw łapkę i suba. Dla Ciebie to sekundka, a dla mnie wielka motywacja. Każdy sub to dodatkowa dawka energii na nowe kawałki. Dzięki Waszym łapkom i subom mogę robić jeszcze lepsze kawałki. Serio to działa. Zostaw łapkę, a Twój kot będzie szczęśliwy. Subskrypcja działa jak cheat code, odblokowuje nowe bity. Łapka w górę, sub na dole. Razem lecimy w górę jak rakieta. Wbijaj suba, zostaw ślad, to nie kosztuje nic, a daje power jak grat. Łapka w górę, sub pod spodem, to jak paliwo, lecę przodem. Kliknij suba, daj mi znak, lecimy razem. Rap to track. Jeśli vibe ci siada, łapka w górę, sub wpada, bo dzięki twojej mocy ten kanał nie opada.